Siemanko, witajcie! Z tej strony Natii i dzisiaj zagramy sobie w Steal a Brainrot, będziemy na Admin Abuse. Będzie to wojna JANDEL vs SAMMY, czyli twórca Grow a Garden versus twórca Steal a Brainrot. Ma to być naprawdę największy admin abuse w historii Robloxa nawet. Więc myślę, że będzie grubo, ma być. Ja jestem akurat w Steal a Brainrot, bo tutaj myślę, że wyjdzie. No jakby nie mam jak być w Grow a Garden w tym samym czasie i być w Steal a Brainrot. Więc jakby jestem w Steal a Brainrot, wybrałem, bo myślę, że na tym bardziej tutaj skorzystam. Tym bardziej, że częściej gram w Steal a Brainrot teraz. I ma być niby jakiś admin Lucky Block w ogóle, to ma być coś mniej więcej. Kurczę, już w ogóle nie wiem czemu, ale już tutaj widzicie z 98 już mam indeksu, już w ogóle jest nowy update, jakiś Galactic czy coś w tym stylu. Coś takiego, jest jakieś koło. Tak to się prezentuje. Update jest dopiero za 15 minut, a już tutaj widzicie, się tutaj coś dzieje. Co tutaj na czacie? Nic, dobra. Myślałem, że sekret jakiś wyszedł czy coś, tak zawsze patrzę na jak jest admin abuse. 8 razy luck ma być, no. Ma być ogólnie ciekawie, więc a ten jakby lucky block to ma być taki coś, no jak sekret może być nawet z La Grande z niego, więc no myślę, że będzie mega ciekawie. Takie są szanse na tutaj, na cokolwiek tych tutaj. Więc no co, no chyba widzimy się, jak coś się tutaj zacznie dziać, bo na razie jest ile minut? 13 minut do update'u. Ale musiałem być po prostu wcześniej, bo potem mógłbym nie dołączyć po prostu, bo serwery Robloxa są dzisiaj tak zawalone, że to jest chyba ich najgorszy moment w całym Robloxie. <laughs> Więc no, więc co, no ja sobie czekam, aż tutaj zacznie się coś dziać, i wtedy się zobaczymy. Dobra widzowie, coś się zaczyna dziać. Jest jakiś nowy w ogóle, no jakaś, no, chyba to jest ten Galactic czy coś w tym stylu, tutaj już jakieś, no mutacja ogólnie, jakieś pierwsze mutacje się już tutaj robią. I w ogóle zostało coś dodane na środku ciekawego. Czekajcie tutaj czat, o dobra. W ogóle, co to jest? 2 years left. Jest to JANDEL, to jest prawdopodobnie Beanstalk, jak i teraz w Grow a Garden jest Beanstalk Update, dzisiaj będzie part drugi. I w ogóle nie wiem, co to ma na celu, ale jestem ciekawy po prostu, jaka będzie na to reakcja innych. Ale wiadomo, to jest bitwa. Oni będą po prostu ze sobą jakby nie, że wiecie, walczyć, tylko po prostu co zrobi lepszy admin abuse. Ja jestem neutralny, wiecie. Mam nadzieję, że mi miejsce tylko w bazie starczy, bo zobaczcie, ja mam tylko jakiegoś Meteo Rainbow 500 tysięcy na sekundę. Kurczę, no coś tutaj tak jakby co chwilę jakiś sekret był, tak patrzę. Ale dobra. Ile ta mutacja daje? Aha, to jest chyba z, to chodzi o to, że wiecie, jak spanie jest. To jest tylko to po prostu, że Efekt ma taki. To nic nie daje, żadnego mnożnika. Niestety. Ale no ciekawie ogólnie. Tutaj nie można nic z tym zrobić. Może od środka. Nic nie ma. Więc tak, no widzimy się, jak chyba już zaczną być jakieś efekty. Albo Sammy zacznie coś pisać. Dobra widzowie, jakaś tutaj cutscenka się pojawiła. Jest Sammy, tam przed chwilą był JANDEL, ale nie zdążyłem nagrywania włączyć. Jest Sammy. Dobra. Tam w ogóle są jakieś takosy, jest jego biurko, nie wiem. Spider Sammy, o kurde. Odlatuje baza, co jest? Nieźle, jest jakiś... Co to jest w ogóle? To jest jakiś duszek, czy co? Nie wiem. O, faktycznie duszek jakiś. Nie, rakieta. A, rakieta. Dobra. Galaktyczny spin jeszcze nie. Dobra, wejdźmy sobie. Nic nie idzie. Ciekawego, dobra. Co jest? To za 5 sekund odleci, co jest? Zobaczmy sobie, co się stanie. O nie, odlatuje w kosmos. Nie mogę się ruszyć, no nie. O kurde. Nic się nie dzieje. Co to jest? Za tunel. Ja chcę do bazy wrócić. A co jak teraz jakiś fajny sekrecik idzie? To co ja teraz zrobię? Kurde, no. O! Jestem, jest jakiś... Jakaś planeta. Dobra, no to ciekawie ogólnie. Galaxy, to jest ten Galaxy, dobra. Lere, ale to nie przeczytam. Dobra, no widzicie, już się powinno rozkręcić. Już jest jakby 16, więc już powinno się rozkręcić. Ale no to co, widzimy się, jak się coś zacznie dziać. Dobra, widzowie, po kilkunastu minutach coś się dzieje. W ogóle w całym Robloxie serwery poszły w ogóle, więc jest razy 4 lag. W ogóle co tutaj się dzieje? I jest Brazylia, no. Czy jak to? Dobra, ogólnie Brazylia, tak? Choć nieźle się dzieje, wam powiem. Normalnie ludzie nie mogą dołączać na serwery w tym momencie żadne. Więc, o kurde, no nieźle. O, są kraby już, czyli coś się zaczyna rozkręcać. Teraz tylko czekać aż... O, już Najan jest. I teraz pozostało mi czekać w sumie aż Coś się tutaj nam zrespawni. Dobra, widzowie, właśnie wyszedł ten Lucky Block Admin. Gold jest akurat się trafił. Szkoda, że nie ma żadnych mutacji jeszcze. Ale żadna się nie zrobi mutacja już, więc sobie go kupimy. I otworzymy. Tak, swoją drogą to w ogóle Matoje miałem wcześniej, ale jest Lucky Block Brainrot God. Jest jeszcze Los Tralalitas poszło, więc jestem ciekawy. W ogóle jak to się tutaj wyświetliło? Admin Lucky Blocks spełnet. Chyba nic tam więcej nie idzie. Dobra, co, no i co? Otworzymy sobie go. Jestem tak bardzo podekscytowany, że co? O, Cocofanto idzie, ale nie potrzebuję. Niech sobie idzie. Ale co my otwiera? A my co? Otwieramy sobie tego Lucky Blocka na 3, 2, 1. I będzie Los Bombinitos. Szkoda, mogło być La Grande. Ale cóż, co my zrobimy? Ja tego Cocofanto sobie odpuszczę. No trochę szkoda go, ale no cóż. Szkoda, że w indeksie się zapisze na Kogolce, bo przydałby się zwykły. Ale nic nie zrobię na to. No cóż. I co, widzimy się, jak chyba się rozkręci, bo rozkręca się za 10 minutek. Dobra, widzowie, mamy jakąś bazę Samiego i możemy ogólnie z niej kraść brainroty, więc... Co tutaj się wydarzyło? Aha. Co tutaj jest? Nie wiem, ale wiem, że biorę. O, balerina Lolo. Myślałem, że sekret idzie. W ogóle się tu rozkręca już na dobre. Ale to chyba bardzo dobrze. Dobra, mam balerinę. Do góry też tam jest coś ciekawego, kurczę. Jest mała szansa, że zdążę. Dobra, idę zobaczyć, co jest do góry. Ale jak tu teraz się dostać do tej góry, kurczę. Nie, biorę tą balerinę. Lolo. Aby w ogóle coś mieć. Dobra. Bo nie wiem, co tam jest. Ale mam jednego sekrecika stamtąd, więc... O, jest okej. Ale dobra. Mamy balerinę i taki sekrecik dul, dul, dul. Chyba tak się to czyta. I dwie baleriny Lolo. I baza znikła właśnie. Więc co, no widzę się z wami, jak coś się jeszcze pojawi. Dobra, widzowie, mamy kolejnego Lucky Blocka. Admin Lucky Blocka oczywiście. Tutaj nawet na czacie piszę. To co, otwieramy go sobie. Oby La Grande. I uwaga. Będzie Los Bombinitos, no kurczę. Co tutaj idzie jeszcze? Ciekawe. O, tripi tropa tropa tripa. 200, 500, 500 tysięcy, no dobra. Chętnie przyjmę. I tym sposobem mamy już prawie całą bazę zapełnioną. Tu jest fuse Aha! No jest lag do fuse maszyny. Jest bubblegum machine. Razy 4, no kurczę. Akurat jak nic nie mam. 15 minut, no 5 minut, 15 minut nic nie zdążę chyba. Ale dobra, no tak się prezentuje moja baza. Myślę, że jest ok. Najwyżej coś się sprzeda w razie co. No i co, widzimy się, jak coś jeszcze ciekawego pójdzie. Dobra widzowie, ogólnie idzie jakiś Rakuni Giandelini. Śmiesznie. Będzie zaraz koncert, jak jest ten jakby ogłoszenie. Cały czas wychodzą teraz, w ogóle śmiesznie. Kupię sobie do indeksu, bo nie ma, żeby był. I tak jest koncert. I jest razy 6 lat jeszcze, właśnie. Więc no, aby coś poszło ciekawego. O, a ile teraz tych efektów jest? Ja sobie wiecie co? O, już nie idą Rakuni Giandelini. Ale sobie schowam te wszystkie niepotrzebne. Tylko sobie slapa w razie co zostawię. I tak mamy tutaj więcej miejsca. No i co? No i chyba się znowu widzimy, jak coś fajnego pójdzie. Dobra widzowie, jest razy 8 lat już nawet. Tak się tu za dużo się nie zmieniło. Ale jest jakby teraz wyszedł admin Lucky Block. O jest, jest. Złapało coś. Czy coś jeszcze złapie? Ciekawe. Nie, dobra. Oczbym miał miejsce, mam huf. Teraz musimy sprzedać tę balerinę Lolo. Bo nam trochę miejsce zawadza, wiecie? Niestety. Ale cóż, no potrzebuję miejsca. Dobra, tak. I gdzie jest ten admin? Lucky Bloczek. Gdzieś tu jest, do góry. Tak, do góry jest. W ogóle jest Sammy Spiderini teraz i w ogóle szedł, nie wiem czy wiecie, chyba raczej nie. Jak był Chimpanzini, to teraz jest Sammy. Kolejny huf, nie myślę. Dobra, open. Oby La Grande. La Gran... Los Spiderinis. O dobra, no to ciekawe jest. Nie mam jeszcze takiego, nie widziałem nigdy. Jestem zadowolony, ale szkoda, że nie pokazuję, jakie są na co szanse. Ale nic na to nie poradzę. A i przepraszam was, jeżeli słyszycie taką muzyczkę w tle. Ale coś się jakby, wiecie, zepsuło i teraz jakby nie macie tego tak jakby dźwięku, tylko macie go jakby osobno, nie wiem czemu. O! Cutscenka. <laughs> Ale urósł. Nagle.
Dobra. Bo... Co się tu stało? Ale zlagowało Robloxa nagle. Ile efektów! Wszystkie jakie się da chyba. Brym, brym, patapim. Nie no, na pewno Sammy wygra z Jandelem. <laughs> Jestem wręcz tego prawie pewien. Ale zobaczymy potem. Nie wiem, czy będzie jakaś po prostu ankieta może, czy coś. Zobaczymy. Ale teraz liczę na jakiegoś sekreta, więc widzimy się, jak coś fajnego pójdzie. Przed chwilą wszedł admin Lucky Block. W ogóle tyle się tu dzieje, że nie nadążam. Mamy 3 spiny. O, jeszcze 2. I hajs. Kolejny. Niestety. O, kolejny. 300 tysięcy. Już tutaj widzę w lewym dolnym. Kolejne 300 tysięcy. I już nie mam spinów, więc skończyły się ten. Wiecie, o co chodzi, skończyły się spiny. Teraz muszę tu zobaczyć, czy mam, o, jest razy 6 lak. Czy mam miejsce jeszcze, bo w razie co... O, tu jest ten, dobra, otwieramy. Oby La Grande, nie? I... Alessio. No nie jestem zadowolony. Jakiś sekret? Nie. Aj, aj, aj. No niestety. Tak to wygląda. Chociaż trochę indeksów leci, ale to wiecie. Tyle co nic. Muszę usunąć sobie tego, sprzedać. Wiem, że mógłbym dać do maszyny, ale tu potrzebuję miejsca od teraz, a nie, wiecie, dopiero za półtorej godziny. O, jest koncercik. Dobra, niech tutaj, żeby było jasno. Coś, o, dobra. Chodźmy tutaj zobaczyć, czy jest. No trochę miejsca jeszcze jest. Ale nie ma jakiejś nie wiadomo czego. O, jest kolejny lak. Dobra, w razie coś się coś będzie sprzedawać. No i co? No i co? Widzimy się chyba, jak znowu coś pójdzie. Dobra, widzowie, to już niestety końcówka, taka dosłownie końcówka eventu. Dużo się działo, niestety mi się to nie zapisało, ale był Sammy z takosami tutaj, że trzeba było mu zanieść te takosy. I to w sumie Rainbow Spam Before I Leave. No, czyli widzicie, już jest końcówka. Teraz jest tu się po prostu jakby dzieje. I sobie tutaj zaniesiemy. Myślałem, że to w moją stronę idzie. A to tak skręciło dziwnie. Dobra, nieważne. Ale sobie myślę, że jak jest taki lag, to sobie może sfuzujemy jakiegoś brainrocika. Spróbujemy chociażby. Na razie nic tu chyba nie idzie, co by mnie zaciekawiło, więc...
O, jest lag, dobra. Zobaczymy. 60% aż jest, co jest? Return. Dobra, <laughs> zobaczymy, jaka teraz będzie. Mam chyba jakieś tam słabsze, więc sobie chętnie je dam. Chociaż tak średnio z tymi słabszymi. Ciebie muszę sprzedać. Tak, o. I tu już nic nie mam, więc na razie ten tralalero tam siedzi. I czekam, aż coś pójdzie jeszcze. Myślę, że no myślę, że wygrało z Grow a Garden to, chociaż nie wiem, jak jest w Grow a Garden w sumie. Ale ciężko było, myślę, że to by było ciężko przebić. No i co? No co, ja się chyba będę z wami żegnał. Dziękuję, że byliście ze mną przez ten czas. Życzę wam miłego dzionka, wieczoru, kiedy to tam oglądacie. No i co? Pa, pa!